Dziś mam tak, dojazd do Legnicy, przepinanie naczep, później mamy jeden rozładunek, drugi rozładunek i później dwa załadunki. Dziś trzeba zrobić trening, no nie?
W poszukiwaniu szczęścia, szczęścia, szczęścia. Szukamy szczęścia, szczęścia. W poszukiwaniu szczęścia przemierzamy cały wszechświat, choć szczęście.
Pamiętaj, w tym życiu żyjesz tylko raz, więc nie zmarnuj tego, nie spieprz tego życia, zrób coś z tym. I lecimy do roboty. Rzeczy do zabrania. Jak zwykle bałagan. W osobówce, to standardowo u mnie. Dobra, pakujemy resztę torby. Tak się wyjeżdża na tydzień w trasę, jak widzicie. Jeszcze muszę iść jedną drzewkę wody, bo zostałem w domu, zapomniałem wziąć. Tak wygląda bagażnik kierowcy, który wyjeżdża tydzień czasu <laughs> w trasę. Siemaneczko, moi drodzy, dzisiaj pędzimy w trasę. Jest godzina teraz dokładnie 5:42. Idziemy na bazę, wszystko przepakować, ogarnąć się. I co, zabieram się za tydzień, dlatego dzisiaj wam nagram z dzisiejszego dnia. Musimy jechać do Legnicy. Tam mamy, znaczy do Legnicy mamy do przejechania 325 km. Tam mamy przepinanie naczep, później mamy dwa rozładunki i dwa załadunki, czyli cztery takie prace większe. I w tym wszystkim musimy zrobić trening. Damy radę? No kuźwa, no my nie damy radę. Kto jak to, ale kierowca ciężarówki da radę, no nie, trening zrobić w trasie. <laughs> Dobra, do później. Wjeżdżamy na bazę. Tutaj stoi sprzęt, zobaczcie. Pakujemy torby i lecimy.
Najgorsze to jest właśnie pakowanie do ciężarówki. Na razie wszystko sobie wrzucę na łóżko, a później będę w trasie, to popakuję, ponieważ jest czas napięty, trzeba pędzić, bo do 10 muszę być w Legnicy. Czerwony jak cegła. Na, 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 na. Muszę ją mieć. Ha. Muszę ją mieć. Czerwony jak cegła. Tutaj stoi ciężarówka i ciekawe, czy wyjadę teraz. To ciasnawo jest, ale się wyjedzie. Chyba się jakoś zmieścimy, co? Musimy. Dobra, jedziemy. Już ujechałem około 20 km i zobaczcie, jakie mamy kilometry. Zobaczymy, ile dzisiaj przyjadę. Po polskich drogach. Na końcu filmu sobie zweryfikujecie, ile dzisiaj kilometrów. W końcu mamy widno, więc możemy sobie na spokojnie pogadać. Wcześniej wam wspominałem, że dziś mam tak, dojazd do Legnicy, przepinanie naczep, później mamy jeden rozładunek, drugi rozładunek i później dwa załadunki. Pewnie dwa będą boczne rozładunki i później mam dwa razy paleciakiem załadunki, czyli już jest pół biedy. Oczywiście też mogę bok otworzyć, ale tam w tamtych miejscach akurat czaję, że chyba jest nawet lepiej paleciakiem się załadować niż bok rozpinać, bo tam jest coś tak trochę nieciekawie, a paleciakiem w miarę szybko idzie. Zanim wiecie, bok kurde rozplandecze i zaplandecze, to już paleciakiem będę załadowany.
Właśnie się zatrzymałem, żeby sobie zjeść. Zjadłem i mówię, nagramy coś, nagramy, dokładnie. Dlaczego warto trenować w trasie? Słuchajcie, my jako ludzie jesteśmy stworzeni do ruchu, a tutaj w transporcie co mamy? Jaki tu jest ruch? Więcej siedzimy, leżymy, niż się w ogóle ruszamy, dlatego będziemy się rozpierdzielać od środka. Dlatego wiecie co, podejmijmy walkę z samym sobą. Tą walkę z samym sobą, nie ty, żebyś ty był lepszy ode mnie. Ty masz być kuźwa lepszy od samego siebie, rozumiesz? O to chodzi w życiu. Walczmy sami ze swoimi słabościami. Na przykład nie chce ci się, walcz z tym. Nie walcz z konkurencją, że kolega ma to, kolega ma tamto, zazdrościć koledze. Ty tutaj, mordeczko, się obudź i walcz z samym sobą, ze swoją głową. To jest podstawa. Tutaj, z tym mamy walczyć. To jest nasz przeciwnik, nasza głowa. Dlatego nie jest tak, że zawsze mi się bardzo chce trenować i tak dalej. Ale wiem, że mam rodzinę, mam dzieci, chcę im dać dobry przykład i chcę im pokazać, że jako tata, kierowca ciężarówki też może wyglądać i pokazywać dzieciaszkom, że możemy walczyć ze swoimi słabościami i nawet nieraz tak bywa, że mam 15 godzin pracy i naprawdę jestem wyjechany. Nie chce mi się. Ale ja wiem dobrze, że to tylko głowa mówi nie chce mi się, bo niestety mamy teraz wygodnickie życie. Webasto, kabinka, laptopik, odpalamy film, oglądamy. Ale zawsze sobie powtarzam. I co z tego? Trzeba walczyć, pokonywać samego siebie. To jest o to chodzi, mordeczki. Samego siebie trzeba pokonywać. Dlatego mam nadzieję, że odbierzecie to pozytywnie i zaczniecie walczyć nie z kolegą, że kolega ma to, tamto i wy też chcecie to sobie kupić, bo kolega ma Audi czy tam, nie wiem, jakieś inne auto. Ze swoimi słabościami zaczniecie w końcu walczyć. Dobrze, bierzemy się dalej za jazdę. Do później. A tu ruchu mamy naprawdę bardzo mało. Dlatego weźmy swoje zdrowie, swoje własne ręce, a nie później ręce lekarzy, czy tam dłonie. Wiadomo, o co chodzi. No i dojeżdżamy właśnie, tutaj na rabenie będziemy przypinać naczepy. Dojechałem w 3 godziny 54 minuty. Wydaje mi się, że czas jest bardzo dobry. Jednak A4 dzisiaj się popisała, dała radę, <laughs> bo jak wiadomo, na A4 to kuźwa mać, człowiek się nieźle wystoi, no nie? Jeśli chodzi, kurde, o lata jazdy na po A4. Tu mamy miejscówę. Jest miejscówa. Tu naczepę zostawimy, odjeżdżamy na parking. Bierzemy się, pany, za treninga zaraz. Tylko najpierw jeszcze trzeba dokumenty ogarnąć. Zdać tą naczepę, pobrać drugą. Zobacz, jaką kurtałkę se strzeliłem. Fajna, co? Nówka funkiel za firmowe pieniądze. <laughs> Dobra, odpinamy teraz tutaj, proszę bardzo. Tu odpinamy. O, pyken. O, zaraz kurteczka będzie brudna. Nie, no pełna kulturka musi być. Przewody ciach, ciach, ciach. To tak z kamerą w ręku wszystko ogarniać, no nie? <laughs> Wchodzimy, wchodzimy. Czekaj, żółty, czerwony, czerwony.
Tutaj zaczepiamy. Ciach, ciach, ciach. Przewody. Dobra, na razie tu położę. Odłożę kamerę. To będziemy... Powchowamy je. I teraz najprzyjemniejsza rzecz. Stopki. A ty. Dobra. I lecimy. Dobra, i teraz odjeżdżamy na parking. Idziemy dokumenty, załatwiamy wszystko, co potrzeba na kolejną trasę i weźmiemy sobie treninga, pykniemy, wykąpiemy się, będziemy jechać. Wiadomo, czas na trening zawsze znajdziemy, no nie? Samym koniem powiem wam szczerze, że się fajnie jeździ, kuźwa. Osobówkę bym nie jedną przerobił. Czekajcie, coś tu się ciasno porobiło. Czekajcie, gdzieś tu zaparkujemy. Tak, żeby gdzieś miał taśmę TRX muszę zamontować. Kurczę. Będzie ciężko, będzie ciężko. Ha, ha, ha. No dobra, musimy jednak tu stanąć. No i bam! Mamy czas na trening. Pauza jest dla mnie, 45 minut, więc ją aktywnie wykorzystam. Same dzisiaj plecy wchodzą, więc ile? Pół godziny roboty, szybki prysznic i mamy 45 załatwione, a później posiłek się na szybko zje i jedziemy dalej, bo dzisiaj są dwa rozładunki i dwa załadunki, więc trochę pracy jest.
W poszukiwaniu szczęścia, szczęścia, szczęścia. Szukamy szczęścia, szczęścia. W poszukiwaniu szczęścia przemierzamy cały wszechświat, choć szczęście bardzo często w nas samych mieszka. Nie potrafimy dostrzec szczęścia w niewielkich częściach, które są wokół, bo kamień zamiast serca. Tak wiele osób, które chcą pomóc zdobyć piedestał, odrzucamy bez większych ceregieli z miejsca. Popatrz z boku, to byś dostrzegł, że śmieszna kwestia. Leżysz na deskach, myśląc, że wygrywasz Brechta. Szukanie szczęścia w materialnych aspektach to droga kręta prowadząca donikąd. Ogarniesz w końcu, że nie było warte to pół pensa. Za wilą piękny pejzaż, w cycach silikon. Szukamy szczęścia czasem w bardzo dziwnych miejscach. Rodzi się przestrach wtedy, kiedy wzrasta presja.
Teraz taśmy przekładamy w ten sposób
Autoagresja, bieg po szczęście do bólu.
i rozszerzamy w ostatniej fazie. Bardzo dobre ćwiczenie, polecam.
Za mną już nikt.
Ty przed tobą świat, za tobą ja, a za mną już nikt. Ty przed tobą świat, za tobą ja, a za mną już nikt. Ty przed tobą świat, za tobą ja, a za mną już nikt.
Szukamy szczęścia, bo życie wypełnia pustka. Nie wierzę w zabobony, ani staropolskie gusła. To polska rzeczywistość, mało kto potrafi ustać. Nie szukam celów na stukach, narkotyki niszczą ludzi. Z głowy zostaje wydmuszka, większość się nie obudzi. Ja wolę zapalić buszka, na papier złość wyrzucić. Po południu nie poduszka, sport mi nigdy się nie znudzi. Cały czas do przodu ruszam, to są właśnie moje gusta. Mam tylko parę ludzi i chcę, by zostało już tak. To mój sposób na luzik, przy czym czas się nie dłuży. Nie mam szczęścia w miłości, za to mam miłość do muzy. Nie zamierzam się nudzić, próżne życie szczęście burzy. Jaki aktor, taka sztuka, nie ufam prawie nikomu. Prawdę na papierze strugam, przekazuję ci to ziomuś. Obierz sobie cel, nie powierzę życia komuś. A jakie zasadzisz ziarno, takich oczekuj plonów.
Ty przed tobą świat, za tobą ja, a za mną już nikt. Ty przed tobą świat, za tobą ja, a za mną już nikt. Ty przed tobą świat, za tobą ja, a za mną już nikt. Ty przed tobą świat, za tobą ja, a za mną już nikt.
Szukamy szczęścia w tych pięknych momentach. Życie.
No i bam! Trening zakończony, zobaczcie, niewiele potrzeba, pół godziny i trening załatwiony. A w tym momencie pędzę szybko się wykąpać, podjadę naczepę i trzeba jechać, bo dokumenty mam ogarnięte. I no tylko podpiąć i wziąć się w końcu za robotę. <laughs> Bo jak wiadomo, jeszcze przede mną kupę kilometrów do przejechania i trochę pracy zostało. Dlatego bierzmy się dalej, bo nie ma czasu. Najgorsze, moi drodzy, jest chowanie sprzętu. Kuźwa. Trzeba jakoś zatrudnić w końcu, kurde, do tego chowania sprzętu. Do rozkładania i chowania. Tylko wejdę, trening zrobię i wiecie, odwalę swoje. <laughs> Bo właśnie to już jest takie, wiecie, fajne. To jest z jednej strony, a z drugiej strony <laughs> po tylu latach wyciągania wszystkiego z kabiny, chowania, daje się we znaki. Ale zawsze sobie tłumaczę, że to jest dodatkowy trening dla mnie. Dlatego ja się biorę za dodatkowy trening, muszę teraz wszystko pochować. No to teraz pędzimy pod prysznic, wam kiedyś pokazywałem. W Zabraniu mamy dwa prysznice. Co jak dla kogo, nie wiem, czy pamiętacie z poprzedniego filmu, czy nie pamiętacie? No i czas na prysznic. Zobaczcie, jest pełna kulturka. Do wyboru, do koloru. Dobra, czas się ogarniać, bo teraz trzeba uciekać dalej w trasę. A teraz właśnie szukam naczepy, którą mam podpiąć. Jak widzicie, jestem po treningu, szybciutko się ogarnąłem, a teraz trzeba się wziąć po prostu za robotę. Tylko głowy nie myłem. Mówię, na szybkiego się wyskoczę, najwyżej głowę się umyję jutro. Fryzjera bym musiał kuźwa w końcu pójść, a nie tylko kuźwa w weekendy ciula palić. <laughs> Dobra, szukamy naczepy. Zaraz mi bateria padnie, ale mam nadzieję, że jeszcze wytrzymamy wyjazdowej godziny. Gdzieś tutaj będzie. Gdzieś ta naczepa tu powinna być, albo kolega mi zostawił, albo gdzieś tutaj będzie.
Jest tutaj. Tą naczepę musimy podpiąć, jak widzicie. Dobra, to się biorę za robotę i widzimy się później. Takimi drogami trzeba jeździć dzisiaj. <laughs> Ale na szczęście tylko 20 km. No i dojechałem na pierwsze miejsce rozładunku. Trochę tu jest ciasnawo, jestem tutaj w tej firmie dokładnie pierwszy raz, ale spokojnie, jakoś damy radę. <laughs> Tak. Towar mam trochę dziwnie ułożony, ponieważ z przodu jest jedna część i z tyłu jest druga część. <laughs> W to same miejsce, a na drugim rozładunku mam wszystko na środku. Oczywiście będzie się lepiej jechało z tym, ale trzeba uważać, no nie? Jak będziemy jechać, bo będzie wszystko, kurde, na połowie jakby. <laughs> Dobra, bierzemy się. Tak do góry trzeba podnieść. Już działa. Tu nie chodzi o to, żebyś trenował tak jak ja. Ławeczka, te sprawy, hantle, kuźwa woził, obciążenia, gryfy. Słuchaj, wystarczą ci same pompki, wykroki, przysiady. Naprawdę zabawa z własną masą ciała zrobi robotę. Jeśli będziesz chciał później zwiększyć swój level, bo może mi tak jak ja. Ja na początku też zacząłem robić same pompki, przysiady i tak dalej. Oczywiście wziąłem sobie hantelka, ale bardziej bazowałem, żeby trenować z własną masą ciała. Dopiero później oczywiście chciałem sobie urozmaicić, powiększyć swoją masę, to musiałem zainwestować w sprzęt. Dlatego zacznij od prostych rzeczy. Szybki spacer. Nie siedź 9 godzin, podnieś te dupsko z tej kabiny. Jak siedzisz za biurkiem, też w końcu się obudź i zacznij działać. Masz jeszcze większe możliwości niż kierowca ciężarówki. Dlatego budzimy się do życia Walczymy z samym sobą i lecimy do przodu. To jest najważniejsze w życiu. Aby pokonywać własne słabości, realizować swoje marzenia, dążyć do swoich wyznaczonych celów. To jest naprawdę szczyt życia. Pamiętaj, w tym życiu żyjesz tylko raz, więc nie zmarnuj tego, nie spieprz tego życia, zrób coś z tym. W kabinie będziesz jeździł 25 lat i przesiedzisz, a później będziesz czekał w kolejce do lekarzy? Chyba nie. Właśnie jestem w miejscowości Wieluń, trochę w korku się stoi, ale nie ma tragedii. Tak jest w życiu. Aby coś osiągnąć, musisz nad tym pracować i przede wszystkim codziennie walczyć z samym sobą, swoimi słabościami. To jest właśnie podstawa. No i dojechałem na drugie miejsce rozładunku. Na chwilę jest kolejeczka, stoi przede mną Morawiec, się tam rejestruje. Mam nadzieję, że to pójdzie w miarę, bo uwierzcie, że dzisiaj czas na pięty, na pięty. <laughs> A nie zdążę, to będzie na mnie. Kuźwa, że treningu ci się zachciało. No tak, ale najważniejsze, że trening zrobiony, bo to chodzi o moje zdrowie. To się właśnie liczy. Szybki trening, ale kuźwa, wartościowy. O to właśnie chodzi, bo pokonałem własnego siebie, czyli nie było wymówek, tylko działałem. Ha, to jest właśnie to. 17:40, 17:41 dokładnie jest. To teraz co, idziemy się awizować i działamy. Dobra, pędzę. Ależ pięknie poszło. W tym momencie idziemy na załadunek. <laughs> Zobaczcie, kuźwa. Uwierzcie, żeby nie przechwalać, ale w TRW Częstochowa dzisiaj poszła petarda. Jestem zaskoczony. Nawet 30 minut nie stałem, rozumiecie? Od wjazdu do wyjazdu 26 minut. Nawet pauzy nie zrobiłem. Kurczę, ale jaja, co? Dobre, no nie? Oby tak częściej, oby tak częściej. Mamy godzinę 20, dokładnie 21. Dojeżdżamy na pierwsze miejsce załadunku. I bam! 3/4 auta załadowane. Teraz idziemy tylko po 5 palet, które ważą 5 ton. <laughs> 5 palet, 5 ton. I słuchajcie, chyba się wyrobię czasem pracę, zobaczcie.
Jest ta godzina.
Mam ile? Dwie minuty podlotu, maksymalnie 3. 5 palet to jest 5 minut roboty, odjeżdżam na parking zaraz albo na firmie będę się pauzował. Czyli tak naprawdę już jestem po robocie. Idziemy teraz na załadunek, ale no, idziemy na załadunek, dokładnie, jedziemy na załadunek. Nie będę przedłużał bajery, <laughs> bo nie ma czasu.
A tak właśnie wygląda dzisiejszy mój postój, mój parking. Dobrze, na firmę trochę z toalety sobie skorzystam później. Tak to wygląda.